When they see us in the club, they be acting real nice. Come on and move the body. Give it to me, give it to me, give it to me. Come on and move the body. Give it to me, give it to me, give it to me. When they see us in the club, they be acting real nice. Okay. Hejka wszyscy, witajcie na moim kanale Patrycja S. Dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, <laughs> będziemy robić ciasto Red Velvet i będę odpowiadać na pytania, które wy mi zadawaliście na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie i na Messengerze <laughs> dotyczące walentynek. A więc za chwilkę wam pokażę, z czego będziemy robić to ciasto. Pierwszy raz sobie takie ciasto z pudełka, nigdy wcześniej takiego czegoś nie robiłam. <laughs> Ale kochani, mam nadzieję, że ten filmik wam się spodoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o dużej łapce w górę, nie zapomnijcie subskrybować, komentować, podpisać tutaj na wszystkie. A więc bez przedłużania zaczynajmy. Okej, kochani, a więc pierwsza rzecz, która jest potrzebna, to mleko. Potrzebujemy 300 ml mleka do kremu. A krem jest z Dr. Oetkera i to jest do tortów i do ciast krem śmietankowy. Gotowy w 3 minuty. Do tego ciasto nasze Red Velvet. Red Velvet Cake Mix. Nie wiem, czy takie rzeczy są w Polsce, że się kupuje taki mix. Ale są trzy kroki do tego, a więc będziemy mieszać wszystkie ingredients przez 2-3 minuty i potem wlewamy i jest gotowe. <laughs> A więc tak to wygląda. No, mój chyba tak nie wyjdzie, ponieważ po pierwsze, ja nie chcę robić warstwy po środku, bo to jest za dużo kremu. A więc zrobię ciasto jedno i potem na górę dam krem. Mam nadzieję, że to wyjdzie. <laughs> Do tego potrzebujemy 300 ml wody. Ile tam było oleju? 105 ml oleju i 3 jajka. A więc takie wszystkie ingredients wcześniej wszystkie widzieliście na początku filmu. I tak, zabieramy się do pracy. Ogólnie na pytanie <laughs> będę odpowiadać pomiędzy moim baking, a więc po prostu musicie obejrzeć cały filmik, żeby usłyszeć wszystkie pytania. Zanim cokolwiek zrobię, pierwsze dwa pytania, kochani. Ogólnie mamy 15 pytania, więc <laughs> pierwsze pytanie. Czy mam swoją walentynkę? Tak, mam walentynkę, mam chłopaka.
A więc chyba nic więcej nie muszę mówić na ten temat na razie, bo potem będzie więcej pytań, ale tak, mam swoją walentynkę. Drugie pytanie. Co robię w walentynki? A więc, nie wiem, czy macie TikToka, ale na TikToku jest taki challenge, że randka bez decyzji. Chodzi o to, że idę z moim chłopakiem do sklepu i robię coś takiego. Chodzę po, wiecie, po szafkach i po prostu robię tak palcem, on mi mówi stop, stop, nie patrząc, gdzie moja ręka jest i na czymkolwiek wyląduje, taki słodycz biorę. Potem idziemy na szafki z chipsami. On robi tak, ja mówię stop, te chipsy bierzemy. I potem wrócimy do mnie, obejrzymy film. I to wszystko w sumie. Walentynek aż tak dużych nie robię, bo to jest takie małe święto, takie miłe święto, a więc tylko sobie zrobimy taką małą randkę u mnie. W sumie trzecie pytanie, zrobimy trzy. <laughs> Jak długo jestem ze swoim chłopakiem? 7 miesięcy 8, czyli za 3 dni będziemy razem 7 miesięcy. <laughs> Okej, gotujemy. Kochani, zanim zamieszam to wszystko razem, odpowiem na następne pytania. O, jak ładnie, ale pięknie pachnie. Dobra, kolejne pytanie. Ile mój chłopak ma lat? Mój chłopak ma 17 lat, jest z tego samego roku co ja. Tylko że jest o rok wyżej w szkole. Jakby on chodzi do piątego roku, a ja do czwartego. A więc nie jesteśmy w tym samym roku ani w żadnych klasach razem. Bo chodzi do mojej szkoły. <laughs> Następne pytanie. Jak się poznaliśmy? Ogólnie znam go z harcerzy, bo do harcerzy chodziłam w szóstej klasie i on był wtedy w pierwszym roku, to nigdy ze sobą nie rozmawialiśmy, bo bardzo się wstydziłam, no bo starszy jest, nie <laughs> chcę z nim rozmawiać. Wiecie, bo jak jest się w szóstej klasie, jak ktoś jest w pierwszym roku już w innej szkole, no to jest taka duża różnica. Teraz jak on jest w piątej, a ja w czwartej, to w sumie tak tego się nie odczuwa. A więc znam go z harcerzy, tylko że nigdy z nim nie rozmawiam. I potem ja go miałam na snapie i moja koleżanka zna się z jego kolegą i potem <laughs> ten kolega powiedział, że chciałby pojechać do Dublina. Koleżanka do mnie napisała, a ja, że no spoko, ona powiedziała, że z Garym, a ja, że o, kto to Gary? I wtedy Gary do mnie napisał, że hej, hej, czy pamiętam go z harcerzy.
A ja, że o wow, <laughs> że tak, tylko jakoś nigdy nie zakumałam, że to jest on i nie wiedziałam, nie poznałam go po prostu w mojej szkole, bo wiedziałam, że chodził do mojej szkoły, ale nigdy nie zakumałam, że znam go z harcerzy. I zaczęliśmy pisać, bo to było w pierwszej kwarantannie. Tylko że wtedy obydwoje tak, że o, nie no, nie chcemy jakby, że, bo on nie miał dziewczyny, ja nie miałam chłopaka i że nie chcemy być w relationship, a więc to było bardzo tak, że po prostu się kumplujemy, jest takie bardzo na luzie. I po kwarantannej on do mnie napisał, czy chce wyjść na dwór. <laughs> Powiedziałam, że tak, tak. Myślałam, że może za miesiąc albo po prostu nie wyjdziemy, ale nie chciałam powiedzieć, że nie, no bo fajny był, a jakoś i tak się trochę tak stresowałam, a więc powiedziałam tak, ale nie wiedziałam, że on następnego dnia po mnie zapuka. <laughs> Następnego dnia do mnie napisał, gdzie mieszkam, no i wyszłam z nim na dwór i tak się poznaliśmy. <laughs> A więc dość śmieszna historyjka. Następne pytanie. Co kupiłam, zrobiłam swojemu chłopakowi? A więc na walentynki, ponieważ tak jak wcześniej mówiłam, nie robię żadnych mega prezentów, bo to jest po prostu takie małe, słodkie święto. Zamówiłam mu fotoksiążkę, dokupiłam mu czekoladkę i zrobiłam kartkę. Czekoladę, wiecie, taką dużą jakby milkę, tylko że to jest irlandzka firma i kartkę. A więc myślę, że możemy mieszać miksturę i zaraz odpowiem na więcej pytań. Ok, kochani, wszystko jest już w piecu, a więc zanim zaczniemy robić krem, przejdźmy do kolejnych pytań. A więc, jak długo obchodzę walentynki? Ogólnie to od zawsze obchodzę walentynki, ponieważ jak byłam za młoda, żeby mieć chłopaka albo na serio je obchodzić, to zawsze je obchodziłam z rodzicami, zawsze sobie kupowaliśmy jakieś, znaczy w sumie jak byłam dzieckiem, to ja nie mogłam kupować, ale zawsze dostawałam jakieś czekoladki i kartkę, a potem ja też zaczęłam kupować rodzicom czekoladki i kartkę. <laughs> A z chłopakiem <laughs> Takie moje pierwsze walentynki były 2 lata temu, ale wiecie, miałam 14 lat, a więc nie liczy się. <laughs> Następnie, czy walentynki są ważne? Myślę, że wszystkie święta są ważne, nawet te najmniejsze, a więc tak, myślę, że są ważne. Urodziny czy walentynki? <laughs> Myślę, że no walentynki, bo wtedy to nie jest tylko moje święto, ale dużo ludzi to obchodzi, a więc ogólnie po prostu jest więcej ludzi szczęśliwych w ten dzień niż tylko w moje urodziny. <laughs> Następnie najlepszy prezent dla dziewczyny. Myślę, że najlepszy prezent to po prostu kwiatki i czekoladka albo fotoksiążka, ale bardziej obstawiam na coś personalizowanego niż takie rzeczy kupne. Bo wtedy to jest takie od serca, jest takie milsze. <laughs> Następnie, czy mam miłe wspomnienia z walentynkami? Mam. Odkąd pamiętam, to zawsze mi przychodzi, jak wraca z pracy, to zawsze przychodzi do domu i daje mi i mojej mamie kwiatki. A więc takie miłe wspomnienie. <laughs> Następnie ostatnie pytanie, zanim zaczniemy robić krem. Przed chwilą mnie ucięło, ale pytanie było, co lubisz robić w wolnym czasie z chłopakiem? I ogólnie lubimy zwiedzać dużo. Przez koronawirusa nie możemy teraz, ale przez wakacje dużo zwiedzaliśmy nowych miejsc, oczywiście w Irlandii, bo jesteśmy trochę za młodzi, żeby zwiedzać świat, chociaż chcemy, jak będziemy już troszkę starsi. <laughs> Lubimy jeździć na desce, chodzić na dwór, po prostu nie lubimy, wiecie, tak się siedzieć w domu i się nudzić. Oczywiście też lubimy oglądać filmy i razem tak fajnie spędzać czas, ale bardziej lubimy być na dworze i aktywnie spędzać czas. Okej, kochani, lecimy robić krem. Okej, kochani, tak wyszedł tort. Ostatnie trzy pytania odpowiem teraz, jak będę jadła. A więc pierwsze pytanie, co twoi rodzice myślą o twoim chłopaku? Ogólnie z tego, co ja wiem, to nie narzekają. Myślę, że jest okej, jakoś się lubią, jakby nie ma żadnych kłótni ani nie wiem. Ogólnie jest okej, myślę, że jest spoko. <laughs> Pierwszy gryz. Pycha, pycha, pycha. Naprawdę pycha. Kolejne pytanie. Czy kiedyś będę chcieć dzieci? Tak. <laughs> Będę chciała mieć rodzinę oczywiście, ale to jeszcze mam na to czas. Ogólnie będę chciała mieć tak trójkę dzieci, więcej nie, mniej może dwa, ale dwa minimum, trzy maksimum. <laughs> I ostatnie pytanie, czy twój chłopak jest romantyczny? Myślę, że obydwoje jesteśmy dość nieromantyczni. <laughs> Nie lubimy takich... Właśnie tak jak mówiłam, bardziej lubimy spędzać czas na dworze, nie lubimy tak być, nie wiem, po prostu nie jesteśmy romantyczni, nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. Ani on, ani ja. <laughs> Ale to nie znaczy, że nie znam, że nie możemy na przykład pójść na randkę albo coś, bo chodzimy. Oczywiście w lockdown nie, ale po prostu nie jest taki stereotypical romantyczny. A więc tak, kochani, to już wszystko na ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o dużej łapce w górę, nie zapomnijcie subskrybować, komentować, podpisać się i odczytuję na wszystkie do następnego filmiku, kochani buziaczki. Mua! Bye!
For your teenage problems got in the way now. Just lay back and relax for a big smile. It won't take long, only a minute. I promise it's worth it, so please don't quit it. And stay positive.